Taki piękny widok o poranku. Woda w jacuzzi cieplutka. Cieplutka woda. Mrozik przyłapał. Cały czas trzyma. Ale za to bardzo ładnie przy wschodzie słońca. O, jest pułapka dla kopytnych. Żadne zwierzę nie przejdzie przez tego pułapkę. Bo połamało nogi. A tutaj jakby ktoś zapomniał zegarka zabrać ze sobą, a chciał wiedzieć, która jest godzina, no to mamy zegar słoneczny. Zaraz tutaj podejdziemy w to miejsce. Jakiś kruk ten co leciał, coś próbuje. Coś próbuje po swojemu śpiewać. Jest takie miejsce w zasadzie do tej pory miałem trudność, żeby coś się o nim dowiedzieć. Ale jakieś jest, skoro jest ten parking. Jakieś schodki są. No w Google nic nie mówią. A źródeł islandzkich też trudno coś poszukać. Pewnie problem tkwi w tym, że się nie wiadomo o co pytać. Do tej pory w każdym razie miałem problem z tym. Hops. Aha, to jest tak.
A mrozik jest, kurczę, aż normalnie paluchy szczypią. Ciekawe, ile stopni jest. Raz, dwa, trzy i jesteśmy. Jesteśmy u góry. Zobaczymy, która godzina. Nie wiem, która jest faktycznie, więc gdzie tu jest cień? No nie ma słoneczka, no nie oszukujmy się, nie ma słoneczka, nie ma cienia. Jest dzień, słońce wyszło gdzieś tam za górami, ale nie pada bezpośrednio na ten bolec, czyli nie można odczytać tego słońca. No tak niestety jest. No taki ładny widoczek. Rzeczkę tam w tle. Góry, słoneczko. Tam jest ten lasek, w którym byliśmy wczoraj. A tu jest droga, w której przyszliśmy i nasz ośrodek z domkami. O, się ciężko ten flip robi. Normalnie w paluchu to czucia nie ma. Takie są zmarznięte. No, także kamerka przejdzie w różnych aspektach swój test. Ale już fajnie to wygląda. Tu mróz nie ma jakiegoś większego znaczenia. Może bateria troszkę będzie mniej trzymała. Tak poza tym to wszystko ładnie się zachowuje. Zaraz zróbmy innym palcem. Raz, dwa, trzy. O, jest flip. Ok. Zaraz coś spróbujemy nakręcić.
A moje nogi!
Moje też. Moje kapcie są tam, chciała.
No nie gadaj tyle, bo
Wtedy jeszcze bardziej zimno.
Ale zimno jest!
To ci nie pomoże. Jak pomyślisz sobie, że jak chodzisz po gorącym piasku, to jest lepiej.